Kto tak kurwa tłucze? Idę zobaczyć, co u mistrza. Mistrz znowu gada z jakimś łachmaniarzem? Cholera.
Właź do środka, przydasz się i wykonasz dla mnie jedną robotę. Nie ma czasu. Mam dla was list. Musicie go dostarczyć do mojego byłego ucznia, który obecnie przebywa w klanie Wilka. Pamiętajcie tylko, żeby go nie otwierać. Nałożona na niego jest klątwa ciszy. Mój uczeń będzie wiedzieć, o co chodzi.
Spokojnie, mistrzu. Znam bezpieczną drogę. Wezmę list i zaraz wyruszamy. Patrz, jakie bydle, człowieku. Uciekamy stąd. Cholera, zamknięte. Mam nadzieję, że zaraz ktoś nam otworzy. Tym sposobem dostarczyliśmy list do byłego ucznia mistrza klanu Młota. W zamian dostaliśmy świeżo wykuty sprzęt, dwuręczny miecz i mniejszy topór. Było niebezpiecznie, ale warto.